Dziesięć drużyn harcerskich z terenu powiatu świeckiego uczestniczyło w miniony weekend w zlocie hufca, który tym razem odbył się w szkole podstawowej w Osiu. W ciągu trzech dni harcerze uczestniczyli w biegach na orientację, ogniskach czy grach i zabawach organizowanych przez instruktorów. Zlot był również idealnym momentem na spotkanie się z dawno niewidzianymi znajomymi i przyjaciółmi.
Możemy spotkać się z przyjaciółmi, których łączy ta sama pasja, harcerstwo. Możemy z nimi spędzić bardzo fajny czas.
No, możemy no, spotkać znajomych, których na przykład dużo, długo nie widzieliśmy i widzimy ich tylko na takich różnych wyjazdach właśnie harcerskich. A poza tym możemy się świetnie bawić.
Władze świeckiego hufca podkreślają, że mimo powszechnej opinii młodzi ludzie coraz chętniej angażują się w działalność harcerską.
Przede wszystkim takie spotkania przy ogniu, gdzie możemy wspólnie pobawić się, pośpiewać, gdzie możemy poobcować z przyrodą, wyjazdy, ogólnie szeroko porozumiana integracja.
Druhna Zofia Przesmycka z troszeczkę dłuższym już stażem. Ile, ile lat?
Od sześćdziesiątego ósmego roku ja złożyłam zobowiązanie instruktorskie w Warszawie. No i od tego czasu cały czas pracuję w harcerstwie, do teraz.
No właśnie, czyli wręcz idealna osoba, żeby zadać pytanie, jak się zmieniało, czy w ogóle się zmieniło harcerstwo na przełomie tych wszystkich lat?
Zmieniło się, bo ja już y, teraz mam w drużynie y, dzieci y, swoich pierwszych wychowanków y, z-, w drużynie zuchowej czy, y, czy harcerskiej. No i w-, spotykając się z rodzicami, oni sami namawiają swoje dzieci, żeby wstępowały do drużyn.
Co mają zrobić ci, którzy chcieliby wstąpić do którejś z drużyn harcerskich?
Jeżeli chodzi o zucha, to przede wszystkim trzeba mieć sześć lat. To jest taki pierwszy wymóg i wyrazić chęć do tego, żeby zostać tym zuchem. Są u nas gromady zuchowe, które działają na terenie naszego powiatu, w Grucznie, w Dragaczu, w Drzycimiu. Info, telefon kontaktowy i dane drużynowych są na stronie internetowej w w w kropka świecie z h p kropka p l. Tam można wszystkiego się dowiedzieć, można zadzwonić, można przyjść do komendy hufca. Zawsze ktoś będzie z komendy i może udzielić wyczerpujących informacji, jak to zrobić. Jeżeli chodzi o harcerzy, jest to przedział dziesięć trzynaście lat. Trzeba przebyć próbę harcerza. Nie jest ona skomplikowana, prosta. E, także wystarczy przede wszystkim chęć i taki, takie zacięcie do tego, żeby pobawić się z nami.
Czyli cóż, zapraszamy i czuwaj!
Czuwaj!
Czuwaj!